Siema, witajcie w moim drugim odcinku na kanale. Słuchajcie, ten YouTube jest beznadziejny. Blokuje mi komentarze. Po tamtym pierwszym filmem zablokował mi komentarze, zablokował. Tylko słuchajcie, a to nie to. Dzisiaj zauważyłem przez kilka dni innego człowieka, który prowadził konto na TikToku i na YouTubie. Ja tego człowieka już raz hakowałem go, włamałem się jemu raz na konto na Instagramie. A on ma na imię Szymon Patryka. Dlatego właśnie zauważyłem, że ma TikToka i YouTube'a. Nic takiego nie nagrywa, a na YouTubie nic nie nagrywa, na TikToku też nie. I ja go nie lubię i moi koledzy też go nie lubią. Dlatego właśnie mam plan, żeby teraz hakować mu TikToka. Słuchajcie, i zobaczycie, że my tego TikToka będziemy mieli, jak nagramy jakieś filmiki, to znaczy, że my przyjęliśmy jego, jego konto. Słuchajcie, tylko właśnie, a później po TikToku zhakujemy jemu konto na YouTubie. Słuchajcie, pozbędzie się chłopak wszystkiego. Pozbędzie się konta na TikToku i na YouTubie. Bo na Instagramie już nie odzyska konta, bo zmieniliśmy mu hasło na Instagramie i się nie zaloguje. Dlatego właśnie, dlatego właśnie, co, zobacz, zauważycie na TikToku, zauważycie i na YouTubie, że hakerzy coś nowego nagrali. Dlatego właśnie bądźcie i właśnie zobaczycie. Zobaczycie, że my naprawdę hakujemy, bo nam nie wierzycie. Nie wierzycie nam, że my umiemy hakować. Tylko będziecie mieli dowód. Dlatego właśnie widzimy się, jak uda nam się, jak zhakujemy Szymonowi TikToka i YouTube'a i nagramy filmiki. Wtedy zobaczymy. Będziecie takie komentarze pisać, to naprawdę wam włamię się na konta. Bądźcie lepiej kurwa grzeczni. Elo.